Dużo się dzieje już od pewnego czasu. Trwa budowa wybiegów dla psów, nowych wybiegów przy najstarszych boksach schroniskowych, ale całe szczęście całość inwestycji, całość właściwie budowy kończymy już w przyszłym tygodniu. Jeśli chodzi o koszt, to jest to siedemdziesiąt tysięcy złotych. Środki pozyskaliśmy z jednego procenta i tutaj z tej okazji chciałabym też podziękować wszystkim, którzy wspierają nas, przekazują jeden procent i bo to właśnie dzięki tym ludziom możliwa jest rozbudowa schroniska.
Kiedy ostatni raz taka inwestycja była tu przeprowadzana?
Dosyć dawno, także już dobre kilkanaście lat, no niestety nie, nie mogliśmy sobie pozwolić na jakąkolwiek rozbudowę, ponieważ ograniczały nas zawsze środki finansowe, także teraz jest to możliwe, z czego się bardzo cieszymy. I mam nadzieję, że w przyszłości będziemy mogli również coś tutaj zmienić, poprawić, polepszyć los naszych podopiecznych.
Radio Jura.
Muzyka wybrana dla ciebie.
Częstochowa dziewięćdziesiąt trzy i osiem F M.